Pozwól mi świecić, kiedy słońca brak, być nadzieją, gdy szukasz dnia. Kolorowe sny, kiedy ja dotykam ciebie, zwariowany świat, kiedy w nas tańczy pragnienie. Kolorowe sny, kiedy ja dotykam ciebie, zwariowany świat, kiedy w nas tańczy pragnienie. Dotykam ciebie, wiruje cały świat. Jestem pragnienie.
Dzisiaj działam sobie przy ciapku. Trochę chcemy go odremontować, mianowicie no głównie malowanie, bo tam mechanicznie to on jest tam zdrowy. Silnik był robiony, skrzynia, podnośnik, żyleta, wszystko działa. To nie będziemy nic tam więcej grzebać. Nowe drążki, nowe tulejki do kolumny. No i w sumie to by było na tyle. O, jak widać jest luz spory. I siłowniki od tura będą uszczelnione, bo jak widzicie całe są ulane, lecą. Chłodnica przy ciapku jest nowa, ja wiem, z pół roku może ma, była wymieniona na nową. Tam się nic nie dzieje. Co tu jeszcze możemy? W sumie to by było na tyle, no. Nic tu więcej. I dach jeszcze prawdopodobnie będzie zmieniony. Będzie nowy, albo z blachy uspawany, albo kupimy jakiś ten plastikowy, nie wiem, jeszcze zobaczymy. No bo z dachu to nie ma nawet co już ratować, bo trochę już przegnił. Jest podgnity, te mocowania z tyłu się pourywały. Nie idzie go nawet otworzyć teraz. Co chcielibyśmy zrobić? Jeszcze wymienić szybę tą na szklaną. Bo tu jest pleksa wstawiona, bo kiedyś szyba była wybita, no ale jak widzicie, co się z tą pleksą zrobiło, nic przez tą szybę praktycznie nie widać. Tu szyby są eleganckie, wystarczy je umyć. Jeszcze przyjdzie wycieraczka, bo wycieraczka jest nowa założona, tylko silniczek jest spalony. I założymy nowy silniczek, bo mamy od 60, od tej starej kabiny, tam wszystko działało. To założymy właśnie nowy, żeby ta wycieraczka była, bo często się przydaje. Oświetlenie jednak zostaje, bo tam nie ma co kombinować. Wszystko działa, halogeny ładnie świecą. Z tyłu mamy jeden, to ewentualnie dołożymy jeszcze jedną sztukę. Też tak jak tamten, albo wymienimy na dwa nowe. Znaczy mamy nawet dwa takie identyczne, byśmy zmienili. Z tyłu lampy zostają takie, bo te oryginalne od 30 mi się osobiście nie podobają, więc zostaną takie. Ta jest dobra, ma nowy klosz, nie jest popękana. Ta na pewno pójdzie do wymiany, bo tu jest dziura. No, klosz jest jakiś sztukowany, to też.
No takie pierdoły, wiadomo, trójkąt, kierunkowskazy, to pójdzie nowe. Instalacja zostanie, bo jest w dobrym stanie. A też wymieniać na tą nową, to wiecie jakie to jest, to wszystko teraz coraz gorszej jakości robią. Więc instalacja zostanie, ewentualnie tam któryś kabel, jak coś się przetarty jest, czy od świateł, to będzie wymieniony. A który jeszcze jest, tur też jest w porządku, nic tam nie będziemy przy nim robić, nie jest powybijany, nie nic. Tylko jedynie te siłowniki, coś na tyle lat i tyle co ten ciapek przewiózł, no to nie ma się co dziwić, że to się zużyło. I to by było na tyle, no co tu będę więcej gadał. Teraz chcę wziąć, podkręcę wszystkie śruby i ściągniemy sobie kabinkę. Wezmę, podjadę Fergusonem z paleciakiem, żeby tego nie dźwigać, bo samemu też nic więcej nie zrobię. No i bierzemy się powoli za rozbieranie. Jeszcze grama, możemy podjechać do przodu, żeby nam się ta kabina nie ześlizgnęła. Dobra. Dobra, teraz musimy podkręcać te śruby. W sumie najpierw by pasowało, żeby tą kabinę trochę unieść do góry. Powolutku. Bez pośpiechu. Styknie. Dobra, teraz jak to mówią, chirurgiczne ruchy. <laughs> O panie, kuźwa, poleci za. Dobra, teraz wsteczny, elegancko, powolutku. Czekaj. Człowiek już sobie wyobrażam, jak ten ciało bez kabiny wygląda. Jak ciurowato. Nie wiem, kabina to jest jednak kabina.
W sumie będzie chyba lepiej wjechać tyłem teraz, mi się wydaje, bo jak będziemy tą ośkę wyciągać tak, tyłem będzie trzeba wjechać. Czekaj, bardziej pod tamtą stronę bym nie wjechał. Tyle to się przepchnie, przecież to jest... Ciapek to leciutki. W razie czego będziemy manewrować ręcznie. <laughs> Na pilota. No jednym słowem, bardzo dobra robota. Nic nie popsuliśmy. Mam ogólnie trochę za mały klucz, znaczy za płytki, bo to jest z zestawu z Worela. I właśnie tu szpilki wychodzą daleko i nie mogę go do końca tam wsadzić, żeby mi to ładnie szło i tak trochę kombinuję. I mamy kolejną. Jeszcze jedno. I koło wyjeżdża. O. Dobra, mielibyśmy wszystko.